Gospodarczej, politycznej i militarnej. Ostatni trzeci w 1795 roku zakończył się upadkiem państwa polskiego. Polacy szybko zrozumieli, co się stało. Do naszej świadomości dotarło, że jesteśmy narodem bez ziemi, bez armii, bez swojego rządu, bez instytucji polskiego państwa. Ale była w nas polska kultura, trwały wartości patriotyczne, towarzyszyła nam nadzieja i wiara w odzyskanie niepodległości. Już na początku XIX wieku walczyliśmy o wolność przy boku wojsk napoleońskich. Niestety przegrana z Rosją równała się upadkowi Księstwa Warszawskiego.
Kolejny zryw 1830 roku. Powstanie listopadowe. Byliśmy zbyt słabi. W 1863 roku w powstaniu styczniowym wydawało się, że wolność jest na wyciągnięcie dłoni. Nie udało się. Kolejne zrywy niepodległościowe i pozytywistyczna praca u podstaw dowodziły, że naród trwa, że nie poddajemy się wpływom państw zaborczych, że potrafimy w chwilach trudnych być razem, jednoczyć się. Na początku XX wieku pierwsza wojna światowa i rewolucja w Rosji okazały się realną szansą dla Polski. Przegranymi byli wszyscy trzej zaborcy: Rosja, Niemcy i Austro-Węgry. Polacy wykorzystali sprzyjające okoliczności, wyciągnęli wnioski z przeszłości i po 123 latach niewoli tym razem skutecznie zawalczyliśmy o wolność. Dużą rolę odegrali wybitni Polacy, nasi politycy: Józef Piłsudski, Roman Dmowski, Ignacy Paderewski, Wincenty Witos, Wojciech Korfanty, Ignacy Daszyński.
Szkół Okręgu imieniem Jana Pawła II. Zawiszy Bydgoszcz, Fan Klub Okolice. Delegacja.